Cześć! Dzisiaj mam dla Was takie pytania, których odpowiedzi po prostu trzeba nauczyć się na pamięć. To są takie informacje, które nie, nie wynikają z jakiejś logiki, z znaków drogowych. Dotyczą dokumentów, obowiązków, kier- obowiązków kierowcy. No, oczywiście też występują na egzaminie, też trzeba je znać, ale po prostu trzeba te odpowiedzi, te informacje zapamiętać. No, są to dość nudne treści, niemniej jednak obowiązkowe. Zaczynajmy więc ten mało wciągający temat. Który z wymienionych dokumentów kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium R P musi mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu? A. Potwierdzenie opłacenia obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej właściciela pojazdu. B. Dowód rejestracyjny. C. Jeśli kierujący ma uprawnienia do kierowania ograniczone do pojazdu wyposażonego w blokadę alkoholową, zaświadczenie o pozytywnym wyniku badania technicznego w tym zakresie. I tutaj, jeżeli kierujący ma uprawnienia ograniczenia właśnie do pojazdu wyposażonego w blokadę alkoholową, to powinien mieć te badania techniczne z tym związane przy sobie i dlatego prawidłowa odpowiedź tutaj to jest odpowiedź C. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? A. Potwierdzenie opłaty obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej. B. Pokwitowanie zatrzymania dowodu rejestracyjnego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. C. W każdym przypadku zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu technicznym. I tutaj powinniśmy mieć przy sobie to pokwitowanie zatrzymania dowodu rejestracyjnego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu, czyli odpowiedź B. Przyznam Wam, że te pokwitowania są najczęściej prawidłowymi odpowiedziami, no ale to nie uprzedzajmy faktów, zobaczmy dalej. Którym z wymienionych poje- zespołów pojazdów możesz kierować, mając prawo jazdy kategorii B? A. Samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej dwie i pół tony z przyczepą lekką. B. Ciągnikiem rolniczym z dwiema przyczepami. C. Samochodem osobowym z przyczepą, których łączna dopuszczalna masa całkowita wynosi cztery i pół tony. Więc jeżeli chodzi o kategorię B, prawo jazdy kategorii B, to możemy kierować samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej dwie i pół tony z przyczepą lekką, więc odpowiedź A jest prawidłowa. Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania przez policjanta prawa jazdy za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? A dwanaście godzin, B dwadzieścia cztery godziny czy C siedemdziesiąt dwie godziny? Jest ważne dwadzieścia cztery godziny, czyli odpowiedź B. Jakie konsekwencje grożą kierującemu za przekroczenie dozwolonej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym, który będzie kierował pojazdem silnikowym mimo decyzji o zatrzymaniu prawa jazdy? Czyli on już taką decyzję ma, a mimo to dalej się porusza tym pojazdem.
No i teraz zobaczmy odpowiedzi. A. Starosta wyda decyzję administracyjną o przedłużeniu okresu, na który zatrzymano prawo jazdy do sześciu miesięcy. B. Starosta wyda decyzję administracyjną o przedłużeniu okresu, na który zatrzymano prawo jazdy o sześć miesięcy od chwili ujawnienia czynu. C. Starosta wyda decyzję administracyjną o przedłużeniu okresu, na który zatrzymano prawo jazdy do jednego roku. I starosta wyda decyzję o przedłużeniu okresu, na który zatrzymano prawo jazdy do sześciu miesięcy, czyli odpowiedź A. Czy międzynarodowe prawo jazdy może być wydane na okres dłuższy niż trzy lata? A. Tak, jeżeli wynika to z orzeczenia lekarskiego. B. Tak, w każdym przypadku. C. Nie. Nie, nie może być. Jest na trzy lata, czyli odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. Czy jako właściciel pojazdu masz obowiązek wskazywać na żądanie uprawnionego organu, komu powierzyłeś pojazd do kierowania lub używania, używania w określonym czasie? A. Tak, chyba że jest to pojazd wykorzystywany do prowadzenia działalności gospodarczej. B. Tak, chyba że pojazd został użyty wbrew woli i między przez nieznaną osobę, czemu nie mogłeś zapobiec. C. Nie mam takiego obowiązku. I tak mamy taki obowiązek, no chyba że pojazd został użyty wbrew naszej woli, czyli odpowiedź B będzie odpowiedzią prawidłową. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? A. Orzeczenie psychologiczne, jeżeli wykonujesz zarobkowy przewóz osób. B. Pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy w okresie, w którym upoważniono do kierowania. C. Orzeczenie lekarskie. I tutaj mamy obowiązek mieć przy sobie to pokwitowanie, czyli odpowiedź B. Czy inspektor transportu drogowego podczas kontrolowania pojazdu, który wykonuje transport drogowy, ma prawo weryfikować dane o pojeździe w centralnej ewidencji pojazdów? A. Tak, w tym zakresie przysługują takie same prawa jak policji. B. Nie, takie uprawnienia posiada tylko policja. C. Nie, do weryfikacji danych o pojeździe w centralnej ewidencji pojazdów uprawnione są tylko policja, Straż Graniczna i służby celno-skarbowe. I tutaj odpowiedź prawidłowa to A. Tak, w tym zakresie przysługują takie same prawa jak policji. Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania polskiego prawa jazdy za przekroczenie prędkości o ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym, które wydał Ci policjant? A. dwanaście godzin, B. dwadzieścia cztery godziny czy C. siedemdziesiąt dwie godziny? Ważne jest dwadzieścia cztery godziny, czyli odpowiedź B. O ile czasu starosta wydłuży okres zatrzymania prawa jazdy, jeśli zostałeś zatrzymany do kontroli, gdy prowadziłeś pojazd, mimo że wcześniej zatrzymano Ci prawo jazdy na trzy miesiące za przekroczenie prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym? A. O kolejny miesiąc, B. O kolejne dwa miesiące, czy C. O kolejne trzy miesiące? No, będzie to o kolejne trzy miesiące, czyli odpowiedź C. Która z wymienionych kategorii uprawnia do kierowania czterokołowcem innym niż lekki? A. B jeden, B. A M czy C A? Jest to kategoria B jeden, odpowiedź A.
Czy prawo jazdy kategorii B uprawnia do kierowania zespołem pojazdów składającym się z samochodu osobowego i przyczepy, których łączna dopuszczalna masa całkowita nie przekracza trzech i pół tony? A nie. B. Tylko pod warunkiem nieprzekraczania prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę. C. Tak. Tak uprawnia, czyli odpowiedź C jest prawidłowa. W której z wymienionych sytuacji potwierdzenie zatrzymania prawa jazdy uprawnia do kierowania pojazdem w ciągu siedmiu dni? A. Gdy upłynął termin ważności prawa jazdy. B. W przypadku przekroczenia przez kierującego dwudziestu czterech punktów za naruszenie przepisów ruchu drogowego w okresie pięciu lat od wydania skierowania na kurs reedukacyjny. C. Gdy wobec kierującego wydane zostało postanowienie o zatrzymaniu prawa jazdy. I ważne jest jeszcze siedem dni, gdy upłynął termin ważności prawa jazdy, czyli odpowiedź A jest prawidłowa. Jak może zareagować kontrolujący, jeżeli nie będziesz miał przy sobie prawa jazdy? A. Uniemożliwi Ci dalszą jazdę i ukarze mandatem karnym za brak wymaganych dokumentów. B. Sprawdzi Twoje dane zgromadzone w Centralnej Ewidencji Kierowców. C. Ukarać mandatem karnym za brak wymaganych dokumentów. Jak wiemy, nie musimy mieć prawa jazdy przy sobie, więc on po prostu sprawdzi te dane w Centralnej Ewidencji Kierowców, czyli odpowiedź B. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczpospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? A. Profesjonalny dowód rejestracyjny. B. Dowód opłacenia składki za obowiązkowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. C. Dokument potwierdzający opłatę za korzystanie z autostrad i dróg ekspresowych. Jeżeli jest to pojazd zarejestrowany za granicą, to przy sobie musimy mieć dowód opłacenia składki obowiązkowego ubezpieczenia, czyli odpowiedź B. Na jak długo pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę uprawnia do kierowania pojazdem? A. Przez okres dwudziestu czterech godzin od chwili zatrzymania prawa jazdy. B. Przez okres siedmiu dni od chwili zatrzymania prawa jazdy. C. Przez okres siedemdziesięciu dwóch godzin od chwili zatrzymania prawa jazdy. Uprawnia przez okres dwudziestu czterech godzin od chwili zatrzymania prawa jazdy, czyli odpowiedź A. Jak długo pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę uprawnia do kierowania pojazdem? Przez okres siedmiu dni od chwili zatrzymania, B. Przez okres dwudziestu czterech godzin od chwili zatrzymania, C. Tylko na czas pozwalający dojechać do miejsca docelowego. Wiemy już, że jest to dwadzieścia cztery godziny od chwili zatrzymania, czyli odpowiedź B. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? A. Potwierdzenie opłaty ubezpieczenia A C. B. Pokwitowanie zatrzymania pozwolenia czasowego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. C. Zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu technicznym w przypadku, gdy pojazd jest zasilany gazem. I musi być to, to pokwitowanie zatrzymania pozwolenia, w którym uprawnia ono do używania pojazdu, czyli odpowiedź B.
Czy w celu wydania międzynarodowego prawa jazdy powinieneś zgłosić się do wojewody? A. Nie, takie prawo jazdy wydaje starosta. B. Tak, ale trzeba uiścić opłatę ewidencyjną. C. Tak w każdym przypadku. Odpowiedź A. Nie jest prawidłowa, ponieważ takie prawo jazdy wydaje starosta. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? A. Za omijanie pojazdu z naruszeniem podwójnej linii ciągłej. B. Za kierowanie pojazdem z prędkością przekraczającą dopuszczalną o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę poza obszarem zabudowanym. C. Za kierowanie pojazdem z prędkością przekraczającą dopuszczalną o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym. I będzie to odpowiedź C. Za przekroczenie prędkości na obszarze zabudowanym. Który z wymienionych dokumentów kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium R P jest zobowiązany przy sobie mieć i okazywać na żądanie uprawnionego organu? A. Krajowe prawo jazdy. B. Dowód rejestracyjny pojazdu. C. Dokument inny niż wydany w kraju prawo jazdy, który stwierdza uprawnienia do kierowania pojazdem. Jeżeli mamy prawo jazdy, które zostało wydane w innym kraju niż Polska, to takie musimy mieć przy sobie. Dlatego prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? A. Pokwitowanie zatrzymania pozwolenia czasowego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. B. Świadectwo zgodności W E. C. Dowód rejestracyjny. I wiemy, że będzie to pokwitowanie zatrzymania pozwolenia czasowego, czyli odpowiedź A. Dokumentem stwierdzającym dopuszczenie pojazdu samochodowego do ruchu jest A. Dowód rejestracyjny, B. Karta pojazdu, C. Nalepka kontrolna na przedniej szybie. Jest to dowód rejestracyjny, czyli odpowiedź A. Kto może zwrócić dowód rejestracyjny w przypadku jego zatrzymania podczas kontroli ruchu drogowego w związku ze stwierdzeniem, że pojazd zagraża porządkowi ruchu? A. Jednostka upoważniona do przeprowadzenia badań technicznych po przeprowadzeniu badania technicznego odpowiadającego przyczynie zatrzymania dowodu rejestracyjnego. B. Straż Miejska. C. Zarządca drogi. Jest to ta um, jednostka upoważniona do przeprowadzenia badań technicznych, czyli odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? A. Za wyprzedzenie przed przejściem dla pieszych, gdzie ruch jest kierowany. B. Za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w pozwoleniu czasowym samochodu osobowego. C. Za wymijanie na przejeździe dla rowerzystów. Zatrzyma za, za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w pozwoleniu czasowym, czyli odpowiedź B. Jaki dokument jesteś zobowiązany mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu? A. Dokument potwierdzający uczestnictwo w kursie kwalifikacji wstępnej. B. Dokument stwierdzający uprawnienie do kierowania pojazdem innym niż wydany w kraju prawo jazdy. C. Dokument stwierdzający ukończenie kursu z pierwszej pomocy przedmedycznej. No i jeżeli mamy, tak jak mówiłam wcześniej, prawo jazdy wydane w innym kraju niż w Polsce, to taki dokument musimy mieć przy sobie, czyli odpowiedź B.
Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na, na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? A. Dokument dopuszczający pojazd do ruchu. B. Dokument potwierdzający zawarcie umowy ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków. C. Kopię zaświadczenia o przeprowadzonym badaniu technicznym. I tutaj musimy mieć przy sobie dokument dopuszczający pojazd do ruchu, czyli odpowiedź A. Czy masz prawo kierować samochodem osobowym, posiadając prawo jazdy, którego termin ważności upłynął? A. Tak, przez siedem dni po upływie terminu ważności. B. Tak, przez czternaście dni po upływie terminu ważności. C. Nie. Nie, nie mamy prawa e, kierować pojazdem, jeżeli upłynął termin ważności, czyli odpowiedź C. Jakiej kategorii prawo jazdy jest wymagane, gdy chcesz kierować czterokołowcem innym niż lekki? A B jeden, B A czy C A M? To już było, wiemy, że to jest B jeden, czyli odpowiedź A. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? A. Dowód własności pojazdu. B. Dokument potwierdzający zawarcie umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadacza pojazdu. C. Dokument potwierdzający opłatę skarbową. Musimy mieć dokument potwierdzający zawarcie obowiązkowego ubezpieczenia, czyli odpowiedź B. Ile maksymalnie osób, wliczając siebie, możesz przewozić, gdy masz prawo jazdy kategorii B, A pięć, B dziewięć czy C dziesięć? Maksymalnie na kategorii B możemy przewozić dziewięć osób, czyli odpowiedź B. I to już wszystko. Przebrnęliśmy przez te wspaniałe pytania. Takie pytania też są na egzaminie, te odpowiedzi też musicie znać. Zresztą w codziennym życiu niektóre z nich też się bardzo przydają. Bardzo dziękuję Wam za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam na kolejne filmy, zapraszam do naszego serwisu, aplikacji. Informacje o tym, jak uzyskać zniżkę na zakup, znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem. Pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.